Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj w odcinku polecimy z na świąteczną mapę. Nowy sezon jest, był update. Jak słyszałem, gdzie tu jest garaż? Tu? Nie. Chwilka. Tutaj, tutaj, tu jest. Tu mi wysyła. Git. Lecimy. Musimy lecieć na to. I sobie przerobimy całą... Czemu tego nie mogę zapnąć? O. Zapnąłem. I lecimy em, na lotnisku. A ja, ja nie ogarniam tych telefonów, to muszę gdzieś mapę znaleźć. To jest mapa. To jest mapa. Gdzie tu jest? O, tam jest lotnisko. Tu jest lotnisko, musimy jechać. Tutaj. Tutaj. I jesteśmy już. Tu już pamiętam, gdzie się jedzie. Ja już wiem, gdzie się jedzie, jedzie. Tu jedziemy. Widzowie. Ktoś tu leży. Co nagrywa, mnie to nie interesuje. Ja nie znam angielskiego. O, właśnie będziemy na to lecieć. O, na to. Za sto siedemdziesiąt sekund. siedemnaście.
Attention please.
Kaskerty.
All passengers departing for the flight to Aspen Ski Resort, please make your way to the gate board the airplane.
Nocki. Idziemy. Dałeś walizę. Idziemy. Przez kontrolę musimy, widzowie, przejść.
Thank you for flying with Flight Airlines.
Idziemy schodami. Będzie lepiej. O, mój kolor to zielony. Możemy zmienić kolor? Bo mój zielony to kolor. O. Gotowy. Okej, tu mamy tak. Czemu nie zielone nie jest teraz? Okej. Okay. I tu mamy tak. To chwilę. O, to możemy sobie pozwiedzać. Tu mam kawiarenkę, tu mamy kawę, mam pączki. Mi wysyła. Tu mamy rzeczy. Mhm, welcome, welcome. Um, te, o, tu jest winda. Bym się nią przejechał, jak potem bym miał czas. Tu co jest? Tu jest męska. Tak męska wygląda. Do, do babci nie będę wychodził. sto sekund to wejdziemy tak sto trzydzieści. No i teraz to możemy już iść sobie pozwiedzać na ten samolot. Tu można w ogóle wsiąść. Aha, możemy. Możemy. Tu nie, tu nie, nie, nie. Albo nikogo nie ma, to można pozwiedzać. Tu mamy apteczkę. Mamy tak. Tu mamy miejsce dla tych, którzy obsługują. Tu mamy exit. Tu mamy V I P-a. Ja jestem V I P-em. Aha. Idę stąd. Tu, my, tu musimy iść.
Okay. Tu. Normal class. My tu możemy iść? Nie. Okej. Tu mam takie miejsce, tu mam takie. Odlatujemy. Możemy coś porobić. Hmm. Goda, ja stąd nie, bo będziemy buczać. Co tu jest? To nie wiem, co to jest. Nie wiem, o. Programs. Mój to dwa tylko. Muszę pobić. Aha. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Mhm. Beznadziejny jestem. Jeszcze raz. Próbujmy sobie. Nigdy na byłem na innej mapce, nie byłem. Zagrajmy sobie coś innego. To. Nie wiem, o co chodzi. Ale już lecimy. Lecimy. Okej, coś się dzieje? Coś... Da. To jest film z kogo filmu, ale nie, nie chcę powiedzieć. Musicie się domyśleć. A mnie to nie interesuje. Dzieje się coś za oknem? Patrzmy za oknem. Dzieje coś się za oknem. Dzieje się coś za oknem. Fajnie dopracowana gra, już to gadałem w tym odcinku. A jak już wyruszamy, to bym poprosił o suba i like. I komentarz. Miły komentarz. Przypnę wam serduszko. Kada jesteśmy? Jak nas tu będzie tepa, czy my tak będziemy cały czas lecieć? O, tepło już. Ech, nie byłem nigdy na tej mapie. Pozwiedzamy dzisiaj mapkę. Domek też, bo tu wiem, że jest domek. Jestem świątecznie ubrany. Teraz trzeba domek znaleźć. Ja wolę tak znajdować, bo... Eee, akurat wybierzmy sobie ten jednak. I... Mhm. Control house. Koda. Koda, pozwiedzamy. Tu mamy taką ładną... U, tu mamy ładną kuchnię. Tu mamy... Czy się to rozdać, tylko rozpadzie. E, mamy tu salonik. Tu możemy sobie zjeść. Nie, tu możemy sobie zjeść. E, tu coś jest. Okej. Okay. Łazienka.
Okej. Tu mam kartony, tu mamy schowek. Coś jeszcze tu mamy jak za pokój. Tu jest pokój. Tu jeszcze sobie zwiedzimy, tu sypialnia dla gości pewnie. Możemy się przebrać. Tu mam telewizor. To też mam w ogóle telewizor, nie zobaczyłem. Tu mamy pokoik. Tu mamy warcapy, jak ktoś lubi na przykład grać. Tu mamy, to jest mój pokój. Mam laptopika. Dla dziewczyny też. A tu mamy też dla dzieci. Ja się tak wydaje, że będzie pasować, bo tu jest dwóch miejsca i dwa, jeden telewizor. Jeszcze tu jest balkon, widzę. Open. Ładny tarasik. Za chwilę idziemy na dół. Ładne miejsce. Dy, o, dymi się z komina. Brawo, dla taki mały detal, a dymi się jednak. Close. Idziemy. Nie, tu byliśmy. Teraz chodźmy na podwórko. Ktoś mi zadzwonił? Tak, ktoś mi dzwonił. Tu mamy tak. Tu mamy dalej takie ala ognisko. Nie wiem, jak to nazwać. Jakby nas parzyło. A tu możemy sobie namalować coś. Idziemy. Ładny ten domek. Żeby się nie podpalił domek, to musimy zgasić. Zgasiliśmy. Ja już szybko coś się zjadł. Um, kanapeczkę. Idziemy. Bym se kara wziął. Taki skuterek. Mm, ja bym tam se podjechał. Nie podjechałbym autem. Tu mamy wróć. A tu mamy ładne widoczki. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to będą ładne widoczki. Mam taki przynajmniej nadzieję, że to będzie ładny widoczek. Tu możemy dźwięk sobie zrobić. Ja sobie zrobię za chwilę zwierzątko. Okej. Mm, nie zapisuj. Ale fajne dźwięcie wyszło. Ładny widoczek. Tu jest w ogóle ktoś autem przyjechał. Nie zadaję pytań. O da. Ten, tym chyba lepiej będzie. Ale nie, bo tu nie można. Goda. Chodźcie. Wsiadamy. A i sobie poczekać musimy. Albo ja tam wjadę. Szybciej będzie. Ja tam wjadę. Tylko nie będzie bardziej niebezpiecznie. Ale wjadę. Jedziemy.
Wow. Jedziemy. Nie wiem, czy ja tu powinienem podjeżdżać. Podjeżdżać. Tu mamy ten. Tu ktoś jest. Tu mamy... O, kafejkę. Tu mamy... Start. Za chwilę sobie to poprawdzamy. Tu możemy się napić coś ciepłego pewnie. Zrelaksować. Tu możemy iść na dwór. To jest... Nie, nie chciałem tego zobaczyć. Ładny widoczek. Fest ładny. Ładny widoczek. Idziemy stąd. O, gitarka. A czy się da gitarki użyć? Zaśpiewam. Bo mam coś zaśpiewał. Nie umiem. Nie umiem grać na gitarze. Nie zaśpiewać, tylko na... Nie umiem po prostu grać. A śnieżkę mogę wziąć. Znaczy nie mogę rzucać. Mogę rzucać. To muszę od razu, bo... Okej. O, ja bym się na tych dwóch przejechał. Ja bym na wszystkich się przejechał. To jest dużo. To jest albo tu, albo tu. Tylko po kolei lecimy. Nie widziałem. Woohoo! Wow! Jesteśmy. A, nie podjadę. Super. No, widoczki są. Jeszcze raz zaspalimy mój skuterek. I teraz musimy tam wjechać. Ty, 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 idziemy w góry. Niebezpieczną trasą. O nie, wjedziemy tu. Dobra. Ja tak nie wiadę. Teraz tu. Tak? O, tu jest fajnie. Ale szybko. Traska. O. Ała. Ała. Szybki skuterek. Jeszcze raz tam wjedziemy. Bo jest jeszcze jedno przejście. Ciekawe, że ona prowadzi i za chwilę tam pojedziemy. No, nie, albo nie. Bo chciałem coś innego zrobić. Tylko znów tu nie przejadę. Gdzie tu są te auta? Tu są nasze te auto. A tu są dwa jeszcze. To sobie będę sprawdzić. Mi się bardziej wydaje, że ten, bo ten jest taki spokojny. To nie działa, chciałem powiedzieć. Wow. Wow. A w prawdziwym życiu bym nie zjechał, ale wow. O, o. Wow. Dostałem. Jest fajny zjazd.
Mhm. Myślałem, że gorsze będzie. A tu sobie przejedziemy. Tu ktoś jeszcze jedzie. Jedziemy. To jest jakaś droga, czy ja źle jadę? Tu są auta. Co to za droga? Co to za droga jest? Nie wiem, to jest helikopter. Aha, to jest ta droga, a tam możemy wjechać. Ja sobie wolę na skróty pojechać. Opa. I ja teraz bym startą. O, wreszcie coś, co ja lubię. Tu jeszcze coś jest. Dobra. Próbujmy pojechać do naszego domu. Takie małe wyzwanko. Nie uda się. Nie uda się. Albo się uda. Ja nie wiem nawet, gdzie mam dom. Ale spróbuję się dostać. Gdzie jest ten mam dom w ogóle? Tu mam. Nie. Gdzie mam dom? Utkłem. Nie. Nie. Nie pozwolę sobie. O, jestem, jestem. To jest mój dom? Nie. Nie da się przez to przejechać. Blokuję się. No. Jestem. Nie, to nie mój dom. Gdzie ja mam dom? Ej. Ale wyzwano sobie dałem. O, tu, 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 tu. I muszę wjechać jeszcze. Nie wiadę. Ja ledwo tu przejechałem, a dopiero mam tu wjechać. Fajne wyzwanko sobie zrobiłem. Wjadę, wjeżdżaj. Nie wiadę. O nie, zablokowałem się. Czekaj, rozpędzę się. O. Muszę się rozpędzić, żeby to zadziałało. Pewnie muszę się rozpędzić. Nie, da, nie da się. Okej. Tym świątecznym, miłym akcentem kończymy w sumie ten filmik. Do następnego!